Yo, siemanko, z tej strony Oli. Dzisiaj przerobimy mojego skina. Tutaj jakby jest mój stary skin, no trochę jeszcze nie przerobiony, więc dzisiaj będziemy go szybko przerabiać. Tutaj musimy usunąć te moce, bo to jest mój stary skin jeszcze z mocami. W ogóle nie wnikajcie, ale zapraszam was na tutaj mój profil piękny. Na Skindexie macie go w opisie kanału, możecie sobie wejść i zobaczyć, tam są moje oficjalne, wszystkie moje skiny. I wszystkich, y, za niedługo będą tam osoby, jakby wszystkie skiny osób z nagrywania, nie wiem, Tuchola, mojego brata. Więc no będziecie mogli sobie tam je pobrać i grać normalnie nimi. Sobie tutaj usuwamy fryzurę, ponieważ no będziemy robić fryzurę trzy D. Będziemy cieniować na pewno skina. Więc trochę dzisiaj się pobawimy. I dzisiaj w ogóle będą dwa filmy, jakby ja to nagrywam dzień wcześniej, ale dzisiaj będzie ten, jakby wy to widzicie w piątek, ja to nagrywam w czwartek i w piątek będą dwa filmy, jak mówiłem na ostatnim odcinku, zachęcam was do oglądnięcia. Ten film i chyba One Block może nagramy. Ok, i teraz tą warstwę usuwamy i pobieramy sobie, w sumie nie pobieram koloru, więc dobrze, że tutaj zostało. I hop. Dzisiaj jakby jest taki odcinek trochę luźny, bo jakby skin zostanie, ale będziemy trochę go cieniow-, cieniować, żeby lepiej wyglądał. Widzę w ogóle macie już... O kurde, <laughs> zrobiłem emosa, nie, tylko nie emos. Aaaa! Co ja tutaj porobiłem? O nie, jednak... O, emos naprawiony. Okej. Okej, i teraz trzeba... Dodajemy tutaj czarny O. Tutaj nasz creeper.
Teraz odpalamy to. I jak dobrze pamiętam. Teraz bierzemy tą bluzę i trochę ją przyciemniamy. Tutaj kolorek, a nie, to jest... Nie, to już nie na rollerze. O, działa. Fajnie. Teraz możemy pododawać tutaj, o. Lepiej to wygląda teraz. Teraz trzeba tutaj jedynie. Teraz trzeba jedynie tutaj trochę pocieniować. O, hop, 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 hop. Cieniowanie jakby widzowie jest spoko, ale trochę to jest nudne. Jakby ja mogę wam teraz... Ręka mi się lekko zmęczyła. O, lecimy dalej. No teraz mój skin będzie trochę lepiej wyglądać. Później będziemy cieniować skórę. Co widzowie, nagrywania. Widzicie, że jest szansa, że za parę lat będzie serwer jakby online dla nagrywa nagrywania. Na razie z całym zespołem nagrywania. W ogóle jak ktoś umie robić serwery dobrze, to możecie się do mnie, na Discordzie możecie się do mnie zgłaszać. I no po prostu możecie pomóc i wtedy dostaniecie specjalną rangę pomocnika na naszym serwerze nagrywani, który jeszcze nie wystartował, bo go dopiero robimy.
Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history.
Więc no.
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain.
Widzowie, czy będziemy cieniowa- cieniować twarz?
All the pain.
Nie wiem. Szczerze nie wiem, czy cieniować twarz? Git to wygląda chyba. Ale spodnie jeszcze musimy przycieniować trochę. To musimy wziąć jaśniejsze. Okej, widzowie, tutaj cieniujemy, cieniujemy.
No i widzowie, jak to teraz siedzi, dobrze. Chcę zrobić jeszcze jedną rzecz. Perfekt. Czy buty cieniujemy? Nie, butów nie cieniujemy.
My love, it grows.
No widzowie, no to jest krótki odcinek. Ale widzowie, cieniować twarz?
And when you're
Nie, chyba tak jest git.
oh, you say her
Zrobiliśmy cienie. Jestem zadowolony dosłownie. To bardzo szybko. A no teraz mój skin jakby bardziej, tak można powiedzieć, profesjonalnie wygląda. O.
got history, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy. When we're in too deep.
Ale możemy, widzowie, spróbować pocieniować twarz. Nie, jakby... Co? A. Nie, jakby to tak trochę nie pasi. Nie, nie cieniujemy twarzy. Twarzy, widzowie, nie cieniujemy. Moim zdaniem chyba możemy to tak zostawić. Pobieramy. No i co? Dziękuję wam za oglądanie tego krótkiego odcinka. No i za niedługo będzie kolejny. Elo!